A wiesz jak, wiesz jak się mówi tutaj? Herbatka z prądem.
Herbatka z prądem.
A, a mamy utensylium, które chcielibyśmy pokazać. Bo tutaj to różne rzeczy mamy i z tych rzeczy, które wydaje mi się, że pokazać możemy. Zdarza się, że tutaj, prawda, czasem mój brat kupi coś na targu staroci.
A to jest co?
To jest końcówka, <laughs> to jest końcówka chyba przed bagnem. Jakby jak masz broń, to się na, nadziewa na ten, na, na koniec karabinu, żeby dźgać wroga.
Na koniec karabinu? <laughs>
Żeby dźgać wroga, wiadomo, wrogowie ojczyzny są wszędzie. I to jest prawdziwe, no widać, że to nie jest żaden fake.
Uwalony, nie wiem czym.
No bo to jest, no bo to jest, wiesz, no metal, nie? Mocny, nie?
Może ja to odłożę.
To co, odłóż, bo jeszcze sobie krzywdę zrobimy.
Bo
Jezu, ale czaisz w ogóle taki odcinek L S a, który poszedł źle? Że wiesz, jeden drugiego przecież sobie umyć łapki?
Dobra, jestem na wsi. Może mo mo mogę, mogę być trochę brudny.
Aha, czyli to jest ten stereotyp, tak? Że na wsi można być trochę brudnym, a w mieście to czyścioszki? Z taką informacją przyjechałeś na wieś, tak?
Nie chciałem tego powiedzieć.
Że na wsi to można, bo tu brudasy, tak? To chciałeś powiedzieć?
No, zdążyło wytrzeć, już nie ma.
Wylizać. <laughs> Drodzy Państwo, witamy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. My oddychamy ciągle wiejskim, leszczyńskim powietrzem, a ja ci powiedziałem przed nagraniem, co ja ci powiedziałem dzisiaj przed nagraniem, no bo jest, jak to nagrywamy, jest dwudziestego piątego czerwca i ja mówię Włodkowi, że przyjechałem wczoraj do Leszczyny i się dowiedziałem, dzień, dzień wcześniej dowiedziałem się, że dziś, dwudziestego piątego czerwca w Leszczynie jest festyn.
Co tam będzie?
No nie wiem, ja tylko słyszałem, że to jest któryś już raz organizowane.
Mhm, okej.
Wiem, że jest dzisiaj wieczorem. Dzisiaj wieczorem na terenie szkoły chyba, gdzieś tam na placu czy na boisku przy szkole, nie wiem.
Okej, okej, okej. No.
No zakładam, ja teraz bez, bez śmiania, zakładam, że tak. Grill, piwko, pewnie jakiś zespół.
Mhm. Mhm, piwko, piwko. Bananowy song.
Ja nie wiem, bo tu nie ma za bardzo przestrzeni, żeby robić jakieś, wiesz, jednak duże spędy, bo największe imprezy tutaj to są te święto gminy, nie?
Mhm.
Gdzie do Trzciany przyjeżdżają artyści grać. Na święcie gminy to jest to słynne zdjęcie, jak stoję z kumplem, co mam koszulkę Bob Marley i tą...
To było to?
To było na święcie gminy graliśmy, tak.
A kto was tam e, wpuścił? W sensie, że akurat wyśpiewaliście.
To nas wpu- Chciałeś powiedzieć, kto nas zaprosił <laughs> jako młodych, obiecujących artystów wpuścił? No co kur...
Zabrałeś pranie?
Zabrałem pranie, tak, nie widać prania. <laughs> Tak, musiałem przenieść pranie, żeby nie było w kadrze, bo nie chcę potem od rodziny słyszeć, że czemu nie posprzątałeś kadru?
Nasz traktor Kubota nadal jest tutaj, tylko, tylko za, za, za kwiatkami.
Cały czas, ale elegancki, nie?
No właśnie słabo go widać.
Elegancki jest, ale jest elegancki.
Ci z was, którzy oglądają nas z Krakowa, mogą, mogą być zainteresowani informacją, że już teraz, czyli bo od lipca, od pierwszego lipca zmieniają się zasady kupowania biletów w M P K w Krakowie i ci, którzy kupują te bilety przez aplikację online, tak.
Po raz pierwszy. Tak.
Od lipca kontroler przy kontroli zablokuje aplikacje mobilne do sprzedaży biletów, bo nagminnie było nadużycia pasażerów, którzy w ostatniej chwili w trakcie kontroli dokonywali zakupu biletów w aplikacjach mobilnych.
Niemożliwe.
Każda z aplikacji przy zakupie będzie wymagała od pasażera wpisania numeru bocznego autobusu bądź tramwaju, którym będzie się przemieszczał. Do końca miesiąca wszystkie pojazdy K M K zostaną zaopatrzone w dodatkowe naklejki z numerem taboru.
Ja na przykład jak jeżdżę tramwajami, no to kupuję bilet przez SkyCash, tak?
No, no.
Ale to nie wystarczy, trzeba go skasować. Przed tym jak wejdę do tramwaju, mogę sobie kupić bilet, ale jak już wejdę do tramwaju, muszę włączyć apkę skasuj bilet, znaczy funkcję skasuj bilet i najechać na Q R.
A, no. No.
I wtedy bilet zaczyna mieć ważność, no bo one są zawsze czasowe, nie?
Okej. To ja pamiętam takie, że się kupowały i one są ważne od momentu kupienia.
Kiedy ostatnio jechałeś tramwajem?
No nie tak dawno. No serio.
Co się stało?
Co? Coś...
B M W się zepsuło, musiałeś jechać tramwajem, Uberów nie było? Co się stało? Ja...
Okej. <laughs> Myślałem, że nie będziemy tego robić.
Nie no, Włodeczku, ja, Włodeczku, ja mam to zanotowane jako koniecznie. <laughs> Drodzy Państwo, dwudziestego trzeciego, dwudziestego szóstego czerwca, więc już było, stary, dziewiętnasty zlot wolnych ludzi Harmonia Kosmosu, na którym, z tego co rozumiem, organizatorzy zaprosili ponad stu osiemdziesięciu gości, wśród nich znalazła się między innymi Edyta Górniak, Jerzy Zięba, profesor Mirosław Matyja czy Paprodziad.
No Paprodziad to jest wiesz skąd.
To jest, nie wiem, kto to jest Paprodziad.
No z, z tego zespołu. Wonky One.
A, to on zszurzył i go wyrzucili. Faktycznie było tak.
Służył.
On zszurzył i go wywalili. Słyszeliście o tym?
Nie mów tak.
Ale było. Czy oni tak napisali dokładnie?
Ale nie mówię, że służył.
Oświat... Tak? No stary, to zdanie. Nie identyfikujemy się z głoszonymi przez Włodka poglądami na temat między innymi pandemii i wojny w Ukrainie. To jest napisane ładnym językiem, że zszurzył.
<laughs> Ale, ale, ale to jest, potwierdzamy, że Włodek nie jest już członkiem naszego zespołu, zrezygnował.
Tak.
Czyli...
No wiesz, zawsze za porozumieniem stron, nie?
<laughs> Czekaj, muszę sobie koszulkę trochę wyciągnąć.
Się właśnie... Miałem, kurczą się strasznie. <laughs>
Po prostu nie wiem, co te pralki robią z ciuchami.
Kur... Te suszarki.
<laughs> Mówią, ale uważajcie na te suszarki, po prostu.
Suszarki, mówię ci, dramat. To tak niszczy ubrania. Ale tak.
A ludzie tak naprawdę nie, bo po prostu mniej McDonalda.
A przyjechałeś do skutkiem z Maka dzisiaj.
Musieli zauważyć.
Stary, wysiadłeś z nim tak ostentacyjnie.
<laughs> Jak, jak ostatnio.
Włod parkuje, Włod parkuje, otwiera drzwi i najpierw widzę, że w tej ręce co... Wysiada kubek z Maka, jeszcze szybki, jeszcze szybki.
Najpierw, najpierw kubek oka, potem Włod.
Ale zero.
Zero.
<laughs> Jaki dumny.
<laughs> Zero, zero, bo jestem na diecie.
<laughs> Wiadomo.
<laughs> Podwójny cheeseburger, frytki, placek, placki, placki ziemniaczane i kole zero, bo jestem na diecie.
Podwójny cheeseburger? Jest coś takiego w Maku? Placki ziemniaczane? Jest coś takiego w Maku?
Placek ziemniaczany jest top.
Zibi Top.
Znowu reklamuję Maka. Zabiję się. Dobrze, wróćmy do e, zlotu wolnych ludzi.
A czemu o tym mówisz?
Włod, czy widziałeś ten plakat?
Ale, no nie no, ale jeśli, jeśli to już było i nikt już nie może na to pojechać, to...
Harmonia Kosmosu dwa dwadzieścia dwa. <gasps> Telewizja N T V, dawaj.
Jeśli wierzyć statystykom tych nieoficjalnych dyskusji, mniej więcej pięćdziesiąt jeden procent na świecie obecnie w skali globalnej jest tak zwanych biorobotów, tak zwanych hybryd, tak zwanych reptylian.
Chodź na telewizję N T V. Nie, bo oni są patronem medialnym, a to już trwa. Możemy pokazać jakieś materiały z tego, co się dzieje, Włodeczku. O, masz.
Czemu mnie dotykasz?
E, nie dałeś się lajku dzisiaj, ziomek. Masz twardą brodę.
Nie, nie, nie dałem olejku, ale użyłem szamponu Rogue.
Masz twardą brodę. Nic nie czuję. A, troszkę. No, troszkę przyjemne.
To jest z hawajskiej, z hawajskiej mięty. Dobra, no to powiedz, o co chodziło przynajmniej. Czemu o tym mówisz ludziom?
Już mówię, już mówię. Tak jak, no dlaczego? No po pierwsze, po, w Torzymiu przez trzy dni będą się odbywały liczne wykłady i warsztaty o tematyce dotyczącej między innymi zdrowej żywności, ekologicznego rolnictwa, alternatywnych technologii,
Odbywały się już. Okej, brzmi dobrze. O rolnictwie mówiliśmy we wczorajszym odcinku, jeśli ktoś chciał posłuchać, o kosiarce, która ma dwadzieścia sześć koni mechanicznych.
kosztuje dwieście koła, e, alternatywnych technologii przez rozwój duchowy, zdrowie, aż po zagadnienia polityczne i niezależne diagnozy.
Kosztuje dwieście koła.
Myślę, <gasps> przecież tam mógłby być, kuźwa, przedstawiciel handlowy tego plazmatora R P Z.
Plazmatora?
Kurw.
Generator plazmowy.
Stary, przecież to jest, to jest można, można mieć prezentację produktu.
<laughs> jak, ter...
Czemu nas tam nie ma?
jak Thermomix?
A, ale ja nie żartuję w ogóle.
Jak Thermomix? Nie wpuściliby nas. Nie wpuściliby nas.
Wpuściliby nas z kamerą. Wzięlibyśmy sobie kostki jakiejś fejkowej telewizji, czy to telewizja to myśl, weszlibyśmy na maksa, stary.
Nie wpuściliby nas. No to raz byśmy weszli, drugi raz byśmy nas nie wpuścili.
Ale raz wystarczy. <laughs> E, oprócz tego równolegle odbywały się imprezy z cyklu Harmonia Ziemi. Wykłady i warsztaty odbywały się z sześciu scen, stary. Sześć scen, stu osiemdziesięciu gości. Edyta Górniak, Jerzy Zięba, przecież top of the top.
Niesamowite. Niesamowite.
To jest All Stars. To jest jak Michael Jordan i Scottie Pippen are back together, stary.
Niesamowite. Był Witold Gadowski na przykład.
Witold, nie, to był inny news. To było z Cejrowskim. To było teraz. Jak pisze Donald Pell, zajaśniały gwiazdy Komarenko, Cejrowski i Gadowski.
Do Bieszków.
Iwan Komarenko pojawia się regularnie na wydarzeniach związanych z medycyną niekonwencjonalną, która jest klasyfikowana przez lekarzy jako pseudonauka. No, jak wiemy, Iwan Komarenko już należy od dłuższego czasu do zastępu artystów nieugiętych, niepodległych i niezależnych. Tym razem pojawił się na zlocie sympatyków zdrowia bez leków. Patrz, jaki uśmiechnięty w ogóle Iwan, patrz. Za miskę ryżu, będzie się za miskę ryżu.
Ale zobacz, ale ludziom się podoba, zobacz w tle.
A ludziom się bardzo, ja myślę, że ta pani, co tutaj siedzi, która jest ewidentnie ma problem ze zdrowiem, bo siedzi sobie na takim czymś jak wózek inwalidzki.
No.
Polsko-rosyjski, teraz się o Iwanie tak pisze. Polsko-rosyjski
To Donald tak pisze, nie znaczy, że tak się pisze.
piosenkarz, moim zdaniem dobrze piszą, opublikował na swoim Instagramie serię zdjęć z eventu, na którym spotkał W C, czyli Wojciecha Cejrowskiego oraz dziennikarza Witolda Gadowskiego. Muzyk zagrał również koncert podta- podczas wydarzenia. Zlot sympatyków Zdrowie bez Lechów w Dobieszkowie oraz mój koncert w trakcie wydarzenia odbył się w ciepłej i przyjaznej atmosferze. No widzisz, bo to są fajni ludzie.
O, zobacz, ma zdjęcie z Witoldem Gadowskim.
Ej, a jak co ty myślisz o panie Witoldzie Gadowskim? On jest mega popularny na YouTubie. On siedzi i tłumaczy rzeczywistość.
No ja, ja pana Witolda Gadowskiego kojarzyłem jeszcze za czasów mojego takiego zainteresowania tematami politycznymi cztery lata, przed startem L S a.
Tak? Ja go to kojarzę od trzech lat max. Nie, no jak?
Przed startem L S a.
No to cztery lata przynajmniej, ale ma trzy lata już, teraz trzecie...
No, to to było zaraz to przed startem L S a.
No.
Pamiętam, pamiętam, że oglądałem.
Aha, okej.
No, ale to wygląda na to, że ludzie się świetnie bawili w Dobieszkowie.
No dobrze. No bez leków, stary, bez leków. Znowu, żeby nie było, ja nie chcę tutaj y, moich tyrad, prawda, antyszurskich. Ja chciałem po prostu pokazać, że był z...
Ale nie używaj tego słowa, Karol, antyszurskich.
No ale oni są szurami, ja jestem przeciwko nim, no to są tyrady antyszurskie, no jak?
Ale ludzie się obrażają za słowo szur.
Nasi widzowie się nie obrażają za takie słowo.
Nasi widzowie może nie, ale może to trafi do kogoś, kto nie jest naszym widzem.
No, a ja mówię do naszych, ja mówię do naszych widzów. Witold Gadowski też mówi do swoich widzów, umówmy się.
Nieprawda, on mówi do wszystkich.
Gadowski.
Wieloletni dziennikarz T V N.
Ale ja o tym wiem, że on był dziennikarzem w wielu stacjach.
Aha.
Ja wiem, że on nie jest z czapy jakimś kolesiem, tylko... Ach, wiesz jak jest, no.
<laughs> No jak jest? Powiedz nam, jak jest.
Ja się zawsze boję, obawiam tych ludzi i tak samo jak ty. Obawiamy się ludzi, którzy przychodzą i mówimy, ja wiem jak jest, wy nie widzicie tego schematu, wystarczy, że dacie suba, to my wam pokażemy ten schemat. I dobrze wiesz, że tak jest. I że obaj tak mamy. Że jak koleś przychodzi i mówi, kur...
Znaczy, ja bym musiał...
wy nie widzicie tej prawdy ukrytej, ale ja wiem, ja wiem, to zawsze, zawsze czerwona lampka, zawsze.
Znaczy, musiałbym pooglądać no, nowe filmiki pana Gadowskiego. Tak jak mówię, ostatnio to tak, żeby oglądać, to tak gdzieś właśnie przed startem L S a jeszcze oglądałem.
Pokaż maila jakiegoś fajnego.
Dobra, musimy wam coś powiedzieć. Prawie nam się skończyło miejsce na skrzynce Zapytaj Lekko Stronniczych.
Tak. Mamy dziewięćdziesiąt pięć procent na Gmailu zajęte i teraz trochę...
E, startujemy z Patronite'em dziewięć złotych miesięcznie na Gmaila.
Dziewiątka kosztują teraz G-Apps?
Zawsze kosztowało dziewięć, sto giga.
No i co, to jest stary dziewięć razy... Stary, to jest, to jest sto...
Ale wyobraź sobie, wystarczy, wystarczy, że dziewięć osób z was po złotówce i będzie, i będzie mieli na skrzynkę.
Ponad sto złotych rocznie, stary. Po złotówce da? Co miesiąc.
W ramach zadośćuczynienia za... <laughs> e, Kamila napisała. Cześć Kamilo. Kamilu.
Cześć Kamila.
Kamilo. Dlaczego nie Kamilu? E, cała prawda o Nutelli na gofrach.
<gasps> Jaka jest prawda?
A, a, ja się, a nie martwi się, nie martwi się czasem, że pan Witold Gadowski kiedyś zobaczy nasz odcinek?
Jaka jest cała prawda o Nutelli na gofrach? Na sto tysięcy procent pan Witold Gadowski zobaczy któryś nasz odcinek.
No ale nie no, czekaj, no czekaj, obejrzy.
No. No.
I myślę, no ja zobaczę, co, czym ta dzisiejsza młodzież się zajmuje.
I mam na to odpowiedź.
No poczekaj.
Mam na to odpowiedź, no. No.
I on pomyśli tak, zobaczcie, o jak ważnych rzeczach ja mówię.
A jak, jakich pierdach z dupy mówią oni.
Jak... <laughs> Dokładnie.
Ale teraz ja ci odpowiem na to. Gdyby on, gdyby on mnie, gdyby on mnie spotkał i by mi powiedział, dlaczego pan, dlaczego pan publicznie tak mówi, to ja bym powiedział, panie Witoldzie, czy panu zależy na tym, żeby dojść do prawdy?
I, i on a dlaczego taki pierdołami się... On powie tak, zawsze, zawsze, zawsze.
Co? Tak, zawsze. A czy jednym z najważniejszych filarów dochodzenia do prawdy jest kwestionowanie i opieranie się tylko na faktach, a nie na tym, że ktoś jak, jakoś powiedział?
No to on to wie.
Czyż, czyż nie?
No czyż tak, on wie. On...
Więc ja pozwalam sobie po prostu mieć wątpliwość.
Ale... <laughs> No to spoko. No to spoko.
Witam.
Nawiązując do piątkowego odcinka z dziesiątego czerwca, chcę podzielić się z wami przykrym faktem o Nutelli na gofrach. Gdy Włodek wspominał, że jadł gofra z prawdziwą Nutellą, pomyślałem, że muszę o tym napisać. Pracowałem kilka lat temu w budce z lodami i goframi.
To jest niemożliwe.
Przykra prawda jest taka, że prawdziwej Nutelli tam nie było. Było tam jedynie duże wiaderko po Nutelli, które ktoś kupił sto lat temu, gdy kosztowało pięć złotych. Do wiadra po Nutelli przerzucało się jakąś bieda czekoladę orzechową, że niby fancy droga czekolada jest w środku. Oczywiście trzeba było się upewnić, że klienci nie widzieli tego skamu.
What?
Przepraszam, jeśli zepsułem komuś radość z gofrów, ale prawda musiała ujrzeć światło dzienne. Serdecznie pozdrawiam z kamerów gofrowych.
To jest niemożliwe.
I tak, chciałem spolem- spolemizować panią Kamilę, że to, że w jednej budce z lodami i goframi tak było, nie znaczy, że tak jest wszędzie.
No.
To raz.
No dobrze, a poznałbyś, na pewno byś rozpoznał.
Do, no i właśnie to, co jak co, ale moje kubki smakowe co do słodkiego i syfskiego żarcia?
Na pewno byś rozpoznał? Jak, jest, jak bardzo? Ale czy jadłeś wszystkie rodzaje Nutelli, pseudo-Nutelli?
Dużo. Nutella jest niepodrabialna. Dużo bardziej podrabialne są słodycze w Lidlu, na przykład takie mini Snickersy co, czy Marsy.
Dobra.
One smakują bardzo podobnie do prawdziwych Snickersów i Marsów.
Mhm.
Ale Nutella, jeszcze się nie spotkałem z tym, czy z różne te kakaowe, te masy, różne te... Nie, to zawsze czuć wyrób czekoladopodobny, a tylko prawdziwy cukier zmieszany z olejem smakuje jak...
<laughs> Palmowym.
I z dodatkiem troszkę czekolady i troszkę orzechów laskowych smakuje jak prawdziwa Nutella.
Troszkę orzechowy. Jak prawdziwa Nutella.
I dopiero po wystawieniu takiego słoika na słońce przez dwadzieścia cztery godziny widzimy, że to jest prawdziwa Nutella.
Okej. Czyli ty z, swoim doświadczeniem ręczysz.
My, my, my w naszym parku koło domu, gdzie jest buda z goframi, na pewno mamy prawdziwą Nutellę, bo tego języka się nie da oszukać.
A zrób tak kiedyś. Zapytaj. Zrób to dla eksperymentu. For the sake of the experiment.
Ale powiedzieć, że a, bo słyszałem, że nie zawsze w takiej budce jest.
Nie, ja mam pytanie, bo to gofro jest, jest napisane, że z Nutellą, tak? Bo jest napisane, że z Nutellą, tak? Tak? Czy to jest, po prostu chciałem zapytać, czy to jest prawdziwa Nutella, czy był jakiś inny krem.
Pani nawet poprawia, pani nawet poprawia, bo Nina mówi, proszę gofry z czekoladą, a pani mówi, no czyli z Nutellą.
Zapytaj. Dla, Będziesz na gofrach, po prostu zapytaj.
To po co by, po co by poprawiała, jakby to nie była oryginalna Nutella?
Po prostu zapytaj.
Chciała zaznaczyć, że...
I może wtedy pani zrobi coś takiego, że w ogóle wyjmie ten słoiczek ci pokaże, bo jeżeli, bo to jest mowa o wielkim wiadrze, że, że duże, nie?
<laughs> Ona tak naprawdę ma, ma to dla ludzi, ma stąd, a ma taki jeden słoiczek do pokazywania, taki zobacz.
Tak. Ale rzeczywiście, ten taki najmniejszy, taki oczywiście, że tak.
<laughs> Taki jeszcze nie otworzony, tak, ale to właśnie z tego bierzemy.
Z tego bierzemy. No dobrze, ale to ja znowu tutaj e, zaapeluję do was, drodzy państwo. Jeżeli macie doświadczenia z gastronomii, jeżeli macie doświadczenia z jakimiś ciekawymi historiami, dzięki którym my, zwykli ludzie, chodzący czasem do restauracji, jedzący czasem hot dogi, zapiekanki, gofry, jeżeli możecie się podzielić takimi, zwłaszcza ludzie pracujący w gastro, to jest sezon.
Zwykli
Na przykład jeżeli ktoś z was pracuje nad morzem teraz w tych w smażalniach i mówi, o, don't go.
I mówicie dziewięćdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt złotych za rybę.
Jeżeli macie fajne historie związane z tym, piszcie, piszcie, piszcie. Nasz program kocha takie historie. Ja uwielbiam, jak piszecie nam takie maile właśnie, gdzie nam pokazują.
Tak?
Tak, no bo ja, jakie masz doświadczenie z gastro? Nie pracowałeś nigdy w gastro, ja też nie. Dużo ludzi nie zna tego. Super, jeżeli a wy macie doświadczenie, możecie napisać, chętnie o tym przeczytamy.
Pracowałem w gastro. Mam overcooked na Switcha.
No tak, a więc piszcie do nas na zapytaj lekkostronniczych gmail kropka com, my sobie dokupimy tutaj pakietu, choć nie wiem skąd my na to pieniądze weźmiemy.
Ja się teraz, ja się teraz będę martwił cały dzień. Co o nas pomyśli ten Witold Gadowski, jak włączy filmik, a tam będzie Kamila pisze, Nutella w gofrach.
Nie, to nie dawajmy, nie dawajmy go na miniaturkę, to nie zobaczy. Chodź, idziemy.
<laughs> Gdzie?
No to środy już czas. O, pokaż wszystkim, jak chillujesz. A ty za, za chwilę będziesz w ogóle na Chorwacji. No już niebawem.
Jak to? Co ty? trzynastego czerwca, sierpnia.
No, no to stary.
Za miesiąc.
No. Za miesiąc jak będziesz leżał, pokaż.
No tak.
A będziesz miał telefon gdzieś blisko? No bo wiadomo.
No.
Pokaż, pokaż, zaprezentuj Włodeczkowi. O, tak Włodeczek wygląda na, na plaży. To jest niesamowite, bo jak Włodek jest na wakacjach co roku, ja też nie chcę ci truć dupy wtedy, nie?
No.
Jakimiś rzeczami, no ale zdarza się, że muszę coś napisać.
Rok temu.
Co?
No. Pierwszy raz jak byłem na Chorwacji wtedy Makarskiej, to mi wysyłałeś <laughs> filmiki z Maxem, jak krzyczy na ludzi. <laughs> I mówisz, wiem, że jesteś na wakacjach, ale musisz to zobaczyć.
Ale to, co jest najlepsze, to mimo, że Włodek jest na wakacjach, to od razu odpisywał. Pamiętam, że od razu było cyk, przeczytane. Dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Włodek za chwilę będzie na wakacjach, ale to jeszcze nie teraz. Tymczasem trzymajcie się ciepło i bądźcie stronniczy.
Lekko. Hmm?